Fundacja Da Vinci oferuje uczniom w wieku od dziewiątego do czternastego roku życia uczestnictwo w indywidualnym programie rozwoju. W bieżącym roku szkolnym program realizowali podopieczni zespołu do obsługi placówek opiekuńczo-wychowawczych numer dwa w Warszawie. Najpierw dzieci miały wykonane sprawdzenie uzdolnień kierunkowych przez psychologa dziecięcego, następnie wspólnie wybraliśmy talenty, które uczniowie rozwijali podczas cotygodniowych indywidualnych zajęć dydaktycznych z wybranych przedmiotów. Dodatkowo raz w miesiącu uczestniczyli w konsultacjach motywacyjnych. Podopieczni domów dziecka rozwijali różne zainteresowania. Zainteresowania plastyczne, ucząc się i doskonaląc warsztat fotografii, rysunku, malarstwa, czy poznając techniki aranżacji przestrzeni. Zainteresowania muzyczne, uczęszczając na lekcje śpiewu i gry na skrzypcach. Zainteresowania informatyczne z zakresu programowania, techniczne z majsterkowania współczesnego, eksperymentowania i druku trzy D, a także zainteresowania kulinarne.
Zajęcia skierowane przez fundację do naszych dzieci, do naszych podopiecznych były takim też bardzo przemyślanym rodzajem zajęć. Po sprawdzeniu predyspozycji dzieci miały zaproponowany wachlarz możliwości, w czym też mogą uczestniczyć. I tak się, i tak się stało. Te rodzaje zajęć, które były prowadzone na terenie placówki, uwzględniały nie tylko predyspozycje dzieci, ale również ich marzenia i to, co chciałyby robić. Zajęcia prowadzone w placówce były czymś bardzo ciekawym. Dzieci na chwilę miały możliwość realizować się, spełniać swoje marzenia. Były to zajęcia prowadzone przez profesjonalistów i na bardzo dobrym poziomie. Każde zajęcia kończą się sam pracą samodzielnie wykonaną przez dziecko albo może nie do końca samodzielnie, jeśli zależy to też od rodzaju zajęć, przy jakiejś niewielkiej pomocy nauczyciela. Te zajęcia jakby są wyrównaniem szansy edukacyjnej i pokazanie, że również nasze dzieci, dzieci, które są pensjonariuszami takich placówek, mają szansę, tak jak wszystkie inne w społeczeństwie.